Obiecuję, na paluszek.
Trochę tu jest nalane.
Bo ja rozlałem, bo przenosiłem stolik, wiesz?
Jak się skończy w 15 sekund.
Nie, jak się skończy w 15 sekund.
<laughs>
Jak się skończy w 15 sekund.
Tak.
No dobra, niech
No, dobra.
Jest git?
Tak?
Tak.
Tak, tak.
Ale temperatura odpowiednia?
Jeżeli 15 sekund pan
Tak, dziękuję.
Tak. A
wygra,
Nic nie jest negatywne, nie?
teraz modyfikacja, a jeżeli
<laughs>
Wszystko jest dobrze.
skończymy to w pierwszej rundzie,
Staram się skupić, bo jest tak głośno,
to
to
już mam tak dosyć tego wszystkiego.
20 koła na Różala.
To ja będę mówił cicho specjalnie.
20 koła na Różala. A dla mnie nic.
Będę słyszała, no.
<laughs>
Jest okej.
Ale to może być też w drugą stronę, jak się skończy w pierwszej rundzie, bo Różala by się przydało, żeby nie przygłosić trochę.
Dzia? Witajcie, z tej strony Ludwiczek z kanału Top Top News, a dzisiaj ze
Dobrze. Jak ja też bym dał w pierwszej
Nie
mną Marta Renti
rundzie,
ma problemu. Wtedy 20
Rentel.
20 dla Różala.
koła dla Marcina Różala.
Siema.
Dobra,
Co tam, Marta?
Ale żeby, właśnie, że w dwie strony to jest bardzo, bardzo, bardzo sprawiedliwe.
Prosto po treningu medialnym, po
Dobrze, super.
Czyli i tak Różala zdobędzie 20 koła.
ważeniu. Zmęczona jestem, chcę odpocząć, żeby jutro mieć największą siłę w swoim życiu.
Dziękuję. A teraz byku, jak się nazywasz?
Kuba z Gdańska. Mam dwa pytania dla obu panów, w sensie po jednym.
Czy twoja przeciwniczka jest dla ciebie jakimś zagrożeniem, czy może przeszkodzi ci w jakiejś twojej drodze?
Najpierw do Arka. Moje pytanie brzmi, czy jak się dowiedziałeś, że staniesz naprzeciwko tak zaawansowanego fightera, jak pan Jacek, czy się dowiedziałeś o zasadach, że będzie walka w
Czy masz jakieś cele, które masz związane z tym jeszcze po walce?
A, w ten sposób pytasz.
rzymskiej klatce,
No,
Wiadomo,
czy zmieniłeś jakoś
oczywiście.
że jak walczę w MMA, to druga osoba
swoje treningi?
No ja się dowiedziałem o tym w sobotę wieczorem, więc nie dało się rozmówić.
zazwyczaj przeszkadza, prawda? Robię tyle, na ile daje mi mój przeciwnik do zrobienia, więc raczej będzie mi przeszkadzała we wszystkim.
Zakończyłem swój obóz przygotowawczy, jedynie w poniedziałek, wtorek i środę wyznaczyliśmy sobie takie 3 na 3 i zrobiliśmy tam jakieś poruszanie i wiesz, tak to wyglądało.
Natomiast jeżeli chodzi o moją karierę MMA, no to naprawdę nie mam jeszcze pojęcia, czy to jest moja ostatnia walka, czy to jest w ogóle otwarcie drogi do kolejnych walk.
Ja ogólnie zgodziłem się na wszystko, nawet nie wiem, na co się zgodziłem. Ja się dzisiaj dowiedziałem, że w ogóle ja
Naprawdę nie wiem.
Zawodowstwo?
podpisałem kategorię Open, że to nie ma wagowego, więc whatever.
Nie mam pojęcia. Robię to dla siebie. Nie wiem, jak się będę czuła po walce, czy będę chciała, czy będę za tym tęskniła, czy
I jeszcze jedno pytanko do pana Jacka.
Czekaj, czekaj.
wrócę na salę od razu. Nie wiem.
Masz na myśli zaawansowanego wiekowo.
Słuchaj, bo ja gadałem z Zusje i powiedziała, że ona do ciebie nie ma żadnej spiny, to ty nakręcasz to.
Ale to ja jestem tylko 62-letnim aktorem.
Czy serio nie lubisz Zusje?
No ale umiejętnościowo, no pan tak śmiga tymi łapami na filmikach, to myślałem,
Ja nakręcam spinę?
Ja jestem...
że pan tam jakiś talent posiada.
Absolutnie nie, nie zgadzam się z
No
Ja ci
tym.
właśnie też się
odpowiem, jak
Nie
zdziwiłem, bo jesteś
tylko za bardzo.
zgadzam się z tym.
Ja jestem 62-letnim
antyspinogenna.
Oczywiście, co ona pierdzieli, kurwa.
aktorem. A ty
Dobrze.
Sama do mnie się sapała na
uwierzyłeś to wszystko, ja nic nie potrafię.
Ale nie no, też moje drugie pytanie składa się z tego, że pan mówił o tym chuligaństwie, jak tam pan coś tam śmiga, a czy miał pan takie doświadczenie w tym świecie chuligańskim, jakichś
konferencjach z notatkami przygotowanymi na mnie. Sama podjudzała takie rzeczy, wstawiała coś na story, a ja tylko odpowiadałam, więc niech teraz nie ściemnia, bo wszyscy wiedzą, jak jest.
<laughs> Czyli można liczyć na to, że wasz konflikt
takich walkach?
Tak, tak nie.
zostanie... W sensie w ogóle,
No to dlatego mówię, że jakiś taki
Wyjaśniony.
jaki jest konflikt?
zawodnik pan
Bo ja nie
Ale z
Słuchaj,
rozumiem tej sytuacji całej.
obserwacji, wiesz?
A,
Co to jest za konflikt?
ogólnie wydaje mi się, że to jest konflikt wjechania jej na
Chodziłem tam gdzieś, podpatrywałem, jak się tam
okej.
psychę, bo po
szarpali. Ja
Czy to jest przed
prostu ona
chodziłem dwa razy w życiu.
walką po prostu?
chciała walkę po prostu taką, w której ja się położę i ona wygra, a się okazuje,
Raz udało mi się uciec, a raz zebrałem wpierdol.
No czyli teraz trzecia przegrana.
że chyba jednak coś umiem, więc chyba ona ma problem z tym.
To już trzecia tak. Trzecia przegrana.
Czyli konflikt jest spowodowany tym, że walczycie i nic
Dziękuję.
Po prostu.
Teraz pytanie do Arka.
pomiędzy żadne jakieś niesnaski przeszłościowe czy coś
Co myślisz o zasadach
Oczywiście ja w ogóle jej nie znam,
nie ma.
tej właśnie walki w klatce rzymskiej?
więc jakby no... Ale to ona przyszła na pierwszą konferencję, mówię, z przygotowanym na mnie jakimś materiałem, więc to ona ma
Jak długo się zastanawiałeś nad podjęciem walki właśnie ze zmienionym przeciwnikiem? Czytaj Jacek Muranski.
Ja się w ogóle nie zastanawiałem,
problem od samego początku.
Nie lubię ludzi, co mają problem.
raz
<laughs>
No, dlatego trzeba wyjaśnić.
od razu się zgodziłem.
Ja już dzisiaj ledwo wytrzymam, żeby do jutra te
Okej, czyli rozumiem, że raz może się
Nie, do mnie
pięści powstrzymać.
Może zaprosimy tego rapera
dzwonił Artur. Dwa razy.
<laughs> Może wpadnie.
Problem. <laughs> Może on wyjaśni.
<laughs>
A wiesz, zasady, ja w ogóle, stary, to jest świat, którego nie
Znowu Rudy Bezbek dał nieśmieszny żart. <laughs>
Nie, nawet się zaśmiałam troszeczkę.
pamiętam pierwszym dniu, ja coś o nim wiem, dużo o nim słyszałem, więc, ale
O, to mi miło, bo ja poczułem w środku, jak mnie mrozi.
Tak.
nie
Się nie obawiać się tych łokci, które zaprezentował pan Jacek na media treningu.
Marta, czy poza Zusje masz już jakąś pretendentkę do następnej walki, czy w ogóle nie?
Stary, wydaje mi się, że one mogą być no, śmiercionośne 3 na 3 klatce.
No właśnie, no mówię, nie wiem, jak się będę
Oczywiście się
Nie wiesz, obrozuje się
czuła.
obawiam, obawiam się wszystkiego.
Nie
potoczy, tak?
Najbardziej obawiam się tej agresji, wiesz, która tam płynie z tego, to...
wiem, nie wiem, nie wiem, jak się będę czuła. Na pewno po walce, cokolwiek by się nie stało, ja będę zadowolona, bo ja przepracowałam w sobie tak ogromną, tak progres zrobiłam mentalnie, fizycznie w MMA, że ja znowu wychodzę, to już jest dla mnie wygrana.
Tej agresji jeszcze nie widziałem. Kurde. No. Znaczy ja ogólnie tak nie mówię z sarkazmem, nie? Mówię poważnie, że łokcie w klatce rzymskiej mogą na pewno panie Jackowi Oczywiście, że tak, stary.
Ja nie mam presji na tą walkę.
Klatka rzymska została zaprojektowana w umyśle tego człowieka właśnie po to, żeby wykorzystywać łokcie, wykorzystać swoje
Jakby nic totalnie się nie dzieje, więc no, tak.
No i w sumie, co mam więcej pytać?
przewagi. Ale ja się na to godzę, spoko.
Czemu on ma na koszulce Renti napisane?
Rozumiem, że pana gameplan to jest wykorzystanie łokci.
Może twój fan.
Łokcia. Łokcia, tylko
Ej, bez kitu, koleś ma,
Ej,
jednego łokcia.
ale to jest twój z tego, z...
przysięgam wam. Marti Renti?
Łokcie. Okej. No ale jest jeszcze
Ale to jest kibic jakiś, to nie jest nikt z twojego narożnika?
On ma moją koszulkę czarną.
jest jeszcze uderzenie.
Czekaj, to jest koszulka sprzed roku?
Ej, ja też chcę taką. <laughs>
A skąd on ją ma w ogóle?
Uważa pan, że ma pan mocne uderzenie? Uważam, że mam bardzo mocne.
Ej, słuchajcie, that's weird.
Nokautujący cios.
Co się dzieje?
Kolejna osoba, cześć, jak się nazywasz?
Mocny fest. Ale to załatwisz taką koszulkę, czy nie?
Grajewski. Pozdrawiamy Grajewo.
Bo może są ogólnodostępne po prostu.
Trzeba się go zapytać w ogóle.
<laughs>
Ej.
Ej, to chodźmy się zapytać, co?
No. To nie jest dalej.
Bo jak była walka pana syna z Arkiem, to też były rozmowy na temat tych łokci, a ani jeden nie został wyprowadzony.
Tak, to nie jest daleko. Zapytać się.
Ja z daleka. Czy ja dobrze widzę?
Siema.
Mam pytanie, czy jutro...
Siema. Ej, stary, skąd masz koszulkę Marti Renti?
A jutro walka też
Dlaczego?
Skąd ją masz? Ja nawet jakiej nie mam.
Żebyś nie wypowiedział złej opinii, bo akurat tego akurat mu nie życzę.
Ale skąd ją masz?
Mamy skończyć chłopaku też tego śmiertelnego, tego mu nie życzę.
Pokaż się, pokaż do kamery.
Jak mówię to z całym, wiesz, jakby z całą powagą.
<laughs> Kozacko.
Słuchajcie, ja tu walczę na śmierć i życie o koszulki dla moich przyjaciółek, a tu
Potężne łokietto będzie bite, Rafoniks będzie zadowolony.
Cienka dupa jest.
ktoś sobie... Kurwa.
<laughs>
A propos właśnie,
Cienka dupa jestem.
No i kozacko.
a propos sytuacji skrajnej w klatce.
<laughs> Ze mną była Marti Renti w poszukiwaniu swoich koszulek.
Jeszcze tutaj korzystając z okazji, że jest Piotrek Szeliga,
<laughs> Dzięki, Marta.
Cześć.
i to mówię też całkowicie serio.